Cześć, witamy Was. Dobry lot.
Dobry lot.
Jesteśmy u Tomka Piechalaka i jesteśmy akurat w dniu, w którym był drugi lot w jego oddziale. Natomiast jeśli chodzi o ten lot, był akurat przełożony też z niedzieli na poniedziałek. W niektórych oddziałach loty odbyły się w niedzielę, co zaowocowało w tym momencie stratami. Tomek jest bardzo merytoryczny, techniczny, więc może Tomek coś powiesz właśnie na temat tego, jak to u Was wyglądało, jeśli chodzi o ten lot, podsumowanie krótkie, jeśli chodzi o prędkości i przede wszystkim e, wnioski z tego, że jednak przełożyliście na dzisiaj, czyli na poniedziałek, a nie w niedzielę leciały.
To była ciężka decyzja. Wiele osób chciało lecieć koniecznie w niedzielę. Pomimo tego, że warunki pogodowe były jakie były. Widzieliśmy, że praktycznie całe, cała część Polski, która będzie naszym lotem, była w chmurach, w zachmurzeniu. Ja byłem za tym, żeby lot przełożyć na lepsze warunki. Tutaj, jeśli możemy, wiem, że w tej chwili wszyscy pracują, nie każdy ma czas, ale mamy zegary elektroniczne.
Tak.
Chyba łatwiej zobaczyć listę konkursową po locie, niż patrzeć przez całą niedzielę na schodzące się ptaki. Jest to początek sezonu. Mamy, to jest nasz drugi lot. Jeśli przy dwóch tysiącach z hakiem zgubimy pięćset siedemset sztuk zaraz na samym początku sezonu, to zacznie nas brakować przy lotach dalszych. Moim zdaniem to była słuszna decyzja. Pomimo tego, że lot był pod wiatr, ptaki są w, praktycznie w komplecie w domu. Lot okazał się szybki, pomimo
Szybki to znaczy w jakim to czasie było?
niespełna trzy godziny.
Okej.
dwieście dziesięć kilometrów, niespełna trzy godziny.
A jeśli wypuścilibyście w niedzielę, bo wcześniej rozmawialiśmy o tych efektach, jakie mogłyby się zdarzyć w warunkach właśnie takich, gdzie no, te gołębie wracają, wiadomo, na drugi dzień czasami. Trudne do odbudowy przede wszystkim.
Tak, przykład mamy z sąsiedniego oddziału, który wypuścił w dniu wczorajszym. Przesunęli odbicie zegarów na godzinę osiemnastą, ponieważ przy planowanym pierwszym odbiciu brakowało gołębi. Nie, konkurs nie zostałby wyczerpany.
Mhm.
No te gołębie praktycznie schodziły się do późnych godzin wieczornych. Straty na poziomie dwudziestu do trzydziestu procent. Dzisiaj jest też dzień, dzisiaj podejrzewam, że też część ptaków doleci, ale to mówię, to jest drugi dzień, drugi lot, to jest początek sezonu. Jeśli te ptaki dostaną w skórę tak, że one muszą latać przez cały dzień, To jest jeszcze trochę za szybko. To jest za wcześnie na ich przygotowanie mięśniówki, to jest za szybko na ich przygotowanie psychiki. To przynajmniej ja to tak odbieram, dla mnie to jest nie ten czas na takie, na tak długi wysiłek.
No, pod kątem fizjologicznym raz, że ten czas lotu, transportu się znacznie wydłuża. E, obniża się też temperatura wewnątrzmięśniowa, układ więzadłowo-kostny i, i brzusiec mięśniowy, nad którym pracowaliśmy wiele miesięcy, e, też ulega destrukcji. No i odbudowa jest znacznie dłuższa do tego lotu numer trzy, aniżeli przy adekwatnie no, odpowiedniej pogodzie, prawda?
Tak, tym bardziej, że w przyszły lot też zapowiada się wymagający. Też najprawdopodobniej będzie pod wiatr, a mamy dzień krócej do odbudowy. Także tutaj naprawdę, jeśli ktoś zaniedba tę sprawę, to może dostać lekcję.
A jeśli chodzi o odbudowę, jeśli chodzi o właśnie te warunki, czy stosujesz jakieś e, specjalne metody, czy prowadzisz w tym momencie system ten, który masz sprawdzony od lat?
Znaczy to jest ten system, który sprawdzam od lat w oparciu o twoje produkty. Jeśli to się sprawdza, to nie ma co szukać czegoś nowego.
Dziury w całym, tak.
Dokładnie. Jest witamina C, jest misiek. To jest coś, co, co pozwala, pozwala się gołębiom dobrze zregenerować.
A jeśli chodzi o mm, karmę, to zmieniałeś system karmienia?
Nie, nie, nie. Yy, może tak, zmodyfikowałem. Bo karmienie u mnie zawsze, zawsze było problemem. Te ptaki na początek sezonu zawsze były zbyt ciężkie. W tej chwili pracuję w oparciu o porady Maćka i to karmienie jest dużo lżejsze. Tam jest dużo delikatniejsza karma. Nawet na ten lot pod wiatr, a to jest tylko dwieście kilometrów, więc to też nie było zbyt ciężko. Co karmię w oparciu głównie o dietę. Dietę, super dietę, ale dietę lekkostrawną.
No, regulujesz głównie, głównie, głównie karmą.
Dokładnie. Ilością, ilością karmy.
A czy wprowadzasz, bo tak z Maćkiem kiedyś rozmawialiśmy właśnie na temat treningów w trudnych warunkach, tak jak ja zawodników trenuję na przykład, jak lecimy do Meksyku w warunkach meksykańskich, czy w warunkach wysokich temperatur, żeby organizm się zaadaptował, no mamy lot pod wiatr. I teraz czy ty bierzesz pod uwagę w trakcie okresów treningowych tak. właśnie te warunki i trenujesz w tych warunkach?
Tak. Z treningami jest u mnie większy kłopot, ponieważ praca nie zawsze pozwala na coś takiego. Natomiast w ostatnim okresie przed pierwszym lotem z kabiny było kilka dni, gdzie mieliśmy dość silny wiatr przeciwny. Czyli udało mi się wywieźć gołębie dwukrotnie na pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów pod wiatr. Także ten, ten wysiłek, ten wysiłek był zupełnie inny, gdzie czas przylotu był około dwadzieścia minut dłuższy niż w locie bez wiatru bądź bezwietrznym, w pogodzie bezwietrznej.
No i to jest sporo, tak. Bo też no, ludzie stosują też taką technikę, że no, krótko wywożą, nie adoptują też do tych warunków trudnych. Natomiast no, ty to zastosowałeś, no i efekt jest taki, że masz wszystkich zawodników praktycznie.
To znaczy krótki, krótki trening dla mnie jest bez sensu. No bo jeśli ja nie mam czasu, muszę je złapać, muszę je zapakować do auta i mam jechać na piętnaście dwadzieścia kilometrów, to jest bez sensu. pięćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów tak i, i w ciekawszych warunkach pogodowych. Fakt, że to nie może być jako pierwszy trening, tylko kolejny. Natomiast to później przynosi efekt taki, że, że mam komplet ptaków w domu.
Czy po ostatnim sezonie uważasz, że y, cały okres od września do lutego przebiegł prawidłowo? Czy pierzenie odbyło się we właściwy sposób?
Tak.
I teraz no, czy te e, taki twoi zawodnicy właściwie są przygotowani teraz do tego sezonu?
No gdyby nie byli przygotowani prawidłowo, to nie byłoby efektów. Gdyby były jakieś problemy na pierzu, to ptak... Inaczej, jeśli ptak ma problemy na pierzu, to ma ogólnie problemy ze zdrowiem. Jeśli jest doprowadzony do pełnego zdrowia, jest dobrze karmiony, to on się prawidłowo wypierzy. Jeśli się prawidłowo wypierzy, ma predyspozycję do tego, by w przyszłym sezonie zajmować przyzwoite miejsca, bądź przynajmniej wracać do domu. Ten okres jest bardzo ważny w hodowli. U mnie, ja też zauważyłem, że ten progres z roku na rok jest coraz lepszy. Tak jak wcześniej, przy takim wietrze, pod takim locie pod wiatr, czekałbym zdecydowanie dłużej na iluś zawodników, bo, bo powiedzmy pięćdziesiąt procent by się odmeldowało w miarę szybko, natomiast te pozostałe ptaki dochodziłyby przez kolejne dwie trzy godziny. To w tym momencie jest sytuacja taka, że pół godziny od pierwszego ptaka dziewięćdziesiąt procent jest w domu. Reszta doskakuje powiedzmy do godziny czasu. Także ta wydolność też będzie się zwiększać. Obetniemy te, które są poniżej kreski, poniżej tego, co pokazuje dziób tutaj gołębnika i będzie lepiej.
A mówisz tutaj o wydolności, to teraz czy u ciebie jest taka sytuacja, Bo ile wypuszczałeś w pierwszym i drugim locie?
pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt sześć teraz.
Okej. No to teraz mamy tą różnicę pomiędzy pierwszym, wiadomo, a trzydziestym. Czy w tym momencie one przelatują teraz w czołówce, czy są duże rozciągłości czasowe?
E, nie, skupienie jest dużo lepsze. Nie ma takich przerw między jednym. W, w tej chwili zdarza się tak, że przelatują grupą. Jest kilka, kilkanaście ptaków w powietrzu. E, wcześniej e, każdego ptaka widziałem z osobna. Miałem czas na to, żeby zobaczyć, bo te przerwy między jednym a drugim były zdecydowanie większe.
Tu jakieś techniki, ewentualnie triki motywacyjne zastosowałeś dodatkowe?
To dopiero później. Na razie leciały, pierwsze dwa loty leciały z młodego, także ciąg do gniazda, także ta wydolność też może być troszeczkę inna, ponieważ te ptaki są obciążone młodym. One karmią młodego, one co prawda mają lepszą motywację, ale to, to zawsze ma swoje plusy i minusy.
Okej. A jeśli chodzi teraz jeszcze o mm, e, młodych, to już masz jakiś plan na młode, czy skupiasz się tylko i wyłącznie na starych?
Znaczy plan na młode, poprawić wynik z tamtego roku.
Okej. I od kiedy byś zaczął już z nimi działanie?
Miesiąc przed.
Miesiąc przed.
Miesiąc przed.
Okej. E, czy jesteś zwolennikiem też e, mocnych treningów w warunkach pogodowych, e, jeśli chodzi o młode, czy nie wypuszczasz?
Czy, no nie, młode zaraz po odstawieniu oblatują się. Potem jakieś półtora miesiąca przed lotami, przed sezonem lotów mam skończone kuracje, mam skończone szczepienia i zaczynamy obloty. Jak zaczynamy obloty, zaczynamy treningi, to w zależności od pogody, w zależności od tego, jak dysponuję czasem, tych wywózek jest kilka, kilkanaście, ale zaczynam od niewielkich odległości, w granicach piętnastu do dwudziestu kilometrów jako pierwsze. Potem ten dystans rośnie do sześćdziesięciu siedemdziesięciu kilometrów. I potem, gdy one są już rozlatane, to też wynik staram się szukać takiej pogody, gdzie będą miały większe wyzwanie. Że to też będzie lot pod wiatr lub, lub dokładnie, żeby mogły się dostosować do tego, co, co będzie je czekać w kabinie.
No, adaptacja układu nerwowego, żeby była. A <clears throat> pytania tutaj też wielu hodowców na temat właśnie okresu grudnia, czy naświetlanie stosowałeś, czy nie? Nie, nie stosowałeś.
Ja włączyłem dość późno w pary, więc tutaj nie było potrzeby doświetlać i pobudzać ich
Mechanicznie.
sztucznym światłem. Łączyłem po dwudziestego lutego, więc tutaj ten dzień był wystarczająco długi.
A jeśli chodzi o uspokojenie w tym momencie układu nerwowego i zaciemnianie, czy to masz na ten temat swoje zdanie, czy, czy nie?
Mam swoje zdanie. Póki Używałem czegoś takiego, stosowałem, wynik jest naprawdę lepszy.
Okej.
Natomiast e, chcąc e, mieć ptaki na dłuższy okres e, w hodowli, e, wolę, wolę tą naturalną metodę. Czyli nie zaciemniam, e, one się pierzą naturalnie, w zależności od tego, z jak wczesnego one są okresu. W tym roku będą ciut późniejsze, więc te końcowe lotka nie będą jeszcze spierzone na, na ostatnich lotach, więc nie powinno być źle.
Coś, Tomek, może powiesz o waszym oddziale, jak to teraz u was wygląda, jeśli chodzi o ilość hodowców? Czy oni, czy jest progres, czy jest regres, czy stała regres, tak?
Regres, regres niestety, tak jak, tak jak wcześniej e, wspominałem, e, większość oddziałów u nas się kurczy. E, w tej chwili
Co jest to spowodowane? Czym to jest spowodowane? Bo z Heniem ostatnio właśnie na ten temat rozmawialiśmy, też u nich jest podobna sytuacja, no i Śląsk, który był górą, zaczyna się trochę kurczyć. U nas na Dolnym Śląsku uważam, że no nie kurczy się, ale trochę się stabilizuje.
usta- mocno się ustabilizował.
Tak, tak.
E, brak młodych. Brak młodych hodowców, brak osób, które chciałyby się tym zajmować. Jest to sport w, w moim odczuciu bardzo angażujący. W tej chwili mam inne pokusy, inne lżejsze zainteresowania, które nie angażują nas przez cały rok. A tutaj to jest jak gdyby kolebka, tradycyjne podejście do, do lotowania, gdzie ludzie są zżyci z tymi ptakami. Ale niestety średnia wieku u nas jest już taka, jaka jest i, i tutaj pewnych rzeczy nie przeskoczymy.
Okej, rozumiem. A Tomasz, e, takie mam pytanie pod kątem właśnie e, przygotowania mentalnego trenera. Ja gdzieś tam jako trener też mam wiele chwil, gdzie tam człowiek się zastanawia nad, e, nad tym, co zrobić w momentach, kiedy no właśnie jest taka sytuacja jak zagubienie stada, gdzie coś nam nie idzie. Część osób w tym momencie czasami dochodzi do wniosku, dobra, to już z tym skończę. Czy ty masz jakieś swoje sposoby na motywację, jak się wewnętrznie motywujesz do działania w momentach, kiedy są kryzysowe?
E, twarde życie. E, Im twardsze, im więcej niepowodzeń, tym chyba łatwiej, łatwiej i, i bardziej cieszy taki drobny sukces.
Wzrastamy.
No bo jeśli to wszystko przyjdzie tak już teraz na talerzu, no to chyba nie cieszy. A tutaj im więcej wkładamy w to wysiłku, to przynajmniej dla mnie to jest większa satysfakcja.
Znaczy ja też uważam, że to, co utrzymujemy w głowie, to w tym momencie się spełnia, więc jak będziemy utrzymywać w głowie, że stracimy pięćdziesiąt procent, no to może się zdarzyć sytuacja, że stracimy, więc nie ma co przywoływać negatywności, bo, bo one się po prostu automatycznie zdarzą. Dlatego uważam, że też spokój w trakcie lotów, w trakcie przylotu jest też ważny dla hodowcy.
No ale to tak jak każdy, jak odrobił lekcję, jak się przygotował do sezonu, to potem wie, jak pracować. To nie jest tak, że coś się wydarzyło i nagle zaczynam gorączkowo szukać rozwiązań. No nie. Powinniśmy sobie pewne rzeczy przygotować, pewną strategię przygotować. Jeśli ona nie wychodzi, to trzeba zobaczyć, gdzie jest błąd. Poszukać tego błędu, rozłożyć pewne rzeczy na czynniki pierwsze i spróbować to wyłuskać.
Tomek, jeszcze mam takie pytanie odnośnie właśnie uzupełnień po locie, jeśli chodzi o witaminy, minerały, wodę. Jakie stosujesz tutaj u siebie, u siebie zalecenia? Jak, jak to praktykujesz?
Po locie na pewno jest elektrolit.
Okej.
Potem na następny dzień rano dostają witaminę C plus aminokwasy.
Na odbudowę, okej.
Tak.
I w momencie, kiedy podasz wodę, to karmienie, kiedy, kiedy zaczynasz po locie?
Znaczy one z momentem przyjścia dostają delikatną porcję, tak żeby pobudzić układ trawienia, ponieważ przed lotem one nie są karmione, więc potrzebują ruszyć cały układ pokarmowy. To jest delikatna karma, to jest delikatna karma na, na diecie i stopniowo co jakiś czas, w zależności od tego, jak widzę, jak, jak wygląda stado, karmię.
Tak, bo tak.
To jest kilkakrotne karmienie w tym okresie polotowym.
Okej. No to co, Tomek, to przejdziemy, zobaczymy, jak wyglądają aktualnie twoi zawodnicy. Może się ktoś też zainteresuje, także będzie kontakt do Tomka. Zaznaczam, że spora część stada podchodzi od Maćka i Jarka Podymy.
Tak, dokładnie.